Dzisiaj, kiedy przeżywamy trzeci dzień Triduum przygotowującego nas do wspomnienia świętej siostry Faustyny, chciałbym zatytułować ten dzień słowami, które możemy znaleźć na obrazie Jezusa Miłosiernego. Jezu, ufam Tobie. Ale żeby nie był to slogan, ale żeby to było zaproszenie do podjęcia takiego właśnie stylu życia. Dzisiejsza Ewangelia, która pokazuje nam uczniów wracających z misji pełnych radości i entuzjazmu. Nawet złe duchy nam się poddają. Oni byli wręcz naładowani tą pozytywną energią, tymi emocjami, które towarzyszyły im w trakcie tego posłania przez Jezusa. Jezus nie skupia się na tym. Nie gasi ich radości, ale przypomina coś ważniejszego. Nie z tego się cieszcie, że duchy wam się poddają, lecz że wasze imiona zapisane są w niebie. Co to znaczy? To znaczy, że najważniejsze nie są nasze efekty, sukcesy, emocje, które przeżywamy. Najważniejsza jest relacja z Bogiem. A ta relacja opiera się na zaufaniu. Bracia i siostro, zaufanie to o wiele więcej, coś o wiele więcej niż tylko i wyłącznie sukces duchowy. Uczniowie widzieli konkretne owoce. Działała przez nich moc Boża. Ale Jezus pokazuje, że zaufanie nie rodzi się z tego, co widzisz, ale z tego, kogo znasz. Jezu, ufam Tobie nie wypływa z emocji, ale z decyzji, że to On wie lepiej. To ja Tobie ufam. Czy moja wiara opiera się na tym, co czuję, co się udaje, czy na tym, że znam Jezusa i to Jemu ufam? Nawet gdy czegoś nie rozumiem albo nie dostrzegam. Wiara to nie tylko wiedza. Nie wystarczy wiedzieć, żeby wierzyć. Wiara przede wszystkim to zaufanie, które kształtuje w swoim sercu każdego dnia. Te słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, że Ojciec objawił te rzeczy prostaczkom, nie teologom, nie tym, którzy wszystko wiedzą, ale tym, którzy ufają. Pierwszego dnia mówiliśmy o tym.
Wiara to nie tylko znajomość prawd, ale to oddanie serca, swojego serca. To powiedzenie Panu Bogu: nie wiem, jak to wszystko się ułoży, ale wiem, że Ty jesteś wierny. Ufam Tobie. Święta siostra Faustyna w dzienniczku napisała takie zdanie: Ufność i pokora prowadzą mnie do zjednoczenia z Bogiem. Ufność i pokora. To nie wielkość czynów, ale pokora i zaufanie prowadzą nas najbliżej Jezusa. Święta siostra Faustyna może być dla każdego z nas przykładem tego zaufania, pomimo różnych przeciwności. Nie miała łatwego życia. Wychowała się w ubogiej rodzinie. Niejednokrotnie czytając dzienniczek możemy wyłapać te fragmenty, w których była nierozumiana przez innych. Przełożeni nie dowierzali jej objawieniom. Przechodziła przez różnego rodzaju ciemności duchowe. Też jej organizm był wyniszczany przez chorobę. A mimo to jej modlitwa wciąż brzmiała: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Nie z wygody, nie dlatego, że wszystko szło dobrze, ale pomimo cierpienia. Wtedy też powiedzieć te trzy słowa: Jezu, ufam Tobie. Zaufanie Panu Bogu w codzienności dla chrześcijanina powinno być stylem życia. Co to znaczy Jezu, ufam Tobie jako styl życia? To znaczy, że zaufanie ma przenikać nasze codzienne decyzje, wybory. Kiedy przychodzi lęk o zdrowie, mówię: Jezu, ufam Tobie, że jesteś ze mną. Kiedy nie rozumiem Bożych planów, powiem: Jezu, ufam Tobie, że widzisz o wiele dalej niż ja. Kiedy mnie ludzie zawodzą, powiem: Jezu, ufam Tobie, że Ty jesteś wierny aż do końca. A kiedy wszystko się sypie, powiem: Jezu, ufam Tobie, że Ty potrafisz również z tego wyprowadzić dobro.
Ten styl życia nie jest łatwy, ale to jest realna duchowość przekładana na życie każdego dnia i dzień po dniu. Zawierzyć Bożemu miłosierdziu, zawierzyć swoje serce Jezusowi, zarówno osobiście, jak i wspólnotowo. To coś, do czego zaprasza nas przez świętą siostrę Faustynę sam Bóg. Potrzebujemy zawierzyć Panu Jezusowi zarówno swoje życie, nasze rodziny, małżeństwa, parafie, wspólnotę. Dlaczego? Bo w świecie, w którym żyjemy, gdzie tak często króluje niepewność, napięcia i lęk, obawa przed jutrem, tylko Boże miłosierdzie przyniesie sercu człowieka pokój. Jan Paweł drugi kiedyś powiedział: nie znajdzie ludzkość pokoju, dopóki nie zwróci się z ufnością do miłosierdzia Bożego. Zatem, bracie i siostro, może zamiast narzekać, trzeba zacząć zawierzać. Może dochodzimy do takiego czasu, że zdecydujemy się przestać kontrolować wszystko, a powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Ufam Tobie nawet w tym, co mnie przerasta. Ufam Tobie w tym, co mnie przekracza. W tym, z czym sobie nie radzę dzisiaj. Hasło Jezu, ufam Tobie widzimy na obrazach w kościołach, na obrazkach. Ale pytanie brzmi, czy to moje życie mówi: Jezu, ufam Tobie? Kiedy dzisiaj spojrzę na swoje życie, na swoje gesty, słowa, postawy, zachowania, czy moje życie mówi o tym, że ufam Tobie, Jezu? Nie tylko w modlitwie, ale w relacjach, pracy, decyzjach, cierpieniu. Zakończmy nasze rozważania modlitwą zawierzenia. Jezu, dziś na nowo powierzam Ci moje życie, moje plany, moje lęki, moją rodzinę i moją codzienność. Ufam Tobie nie dlatego, że wszystko rozumiem, ale dlatego, że wiem, że Ty jesteś wierny.
Naucz mnie ufać, gdy przychodzi ciemność. Naucz mnie ufać, gdy nic nie czuję. Naucz mnie ufać, że moje imię zapisane jest w niebie. Jezu, ufam Tobie. Dziś, jutro i zawsze. Amen.